Na sesji Rady Powiatu samorządowcy podjęli m.in. uchwałę w sprawie zmian w budżecie powiatu. A skoro o budżecie mowa, to jest on rekordowo wysoki, bo ponad 100-milionowy. To m.in. dzięki dotacjom pozyskanym do budżetu na kilka ważnych inwestycji.
Nasz budżet przekracza wartość 100 milionów złotych. Jest to pierwszy raz w historii powiatu, kiedy przekraczamy. Nie mówię o tych latach, kiedy powiat realizował te dwa duże projekty, czyli tak zwany szlak bursztynowy i projekt szpitalny. Natomiast tutaj jest pierwszy raz, kiedy przekraczamy te 100 milionów złotych. Proponuje się zwiększyć, tak jak Państwo widzicie, zarówno kwotę dochodów, jak i wydatków o kwotę ponad 1 225 000, z czego dobra informacja jest też między innymi tutaj taka, jak Państwo zauważyliście, otrzymaliśmy dotację z Funduszu Dróg Samorządowych na przebudowę drogi w Moksku. Jest to o wartości ponad 700 tysięcy, ponad 770 tysięcy na ten rok jest to dotacja. Ta dotacja jest w okresie trzyletnim i to zadanie zwiększyło swoją wartość w wieloletniej prognozie finansowej, tak jak Państwo zauważyliście. Również otrzymaliśmy dotację związaną z budową hali sportowej przy zespole szkół numer 1. Ta inwestycja była, tak jak Państwo pamiętacie, zapisana już w budżecie, w wieloletniej prognozie finansowej i tej jak gdyby inwestycji nie widać zmiany w wieloletniej prognozie finansowej, ponieważ nie dokonujemy tu żadnej zmiany wartości, ale wprowadziliśmy tutaj te ponad 2 miliony 800 na lata 2022 i jak gdyby widać to w roku 22, bo jest odrębnie kwota miliona złotych zaraz tutaj w pierwszej stronie wieloletniej prognozie finansowej na rok 22 ta dotacja wyszczególniona.
Raduję się niezmiernie z tego. Tu trzeba być uczciwym wobec siebie i wobec innych, że wielkie rzeczy zrobił dla naszego powiatu nasz poseł Paweł Rychlik, który mocno zabiegał o drogę w Moksku, te dotacje, hala sportowa, bo to są bardzo ważne rzeczy dla naszego budżetu, ale i rozwoju powiatu wieluńskiego. Bo mówię, co to znaczy mieć swojego człowieka, który mocno zabiega o takie sprawy.
W dalszej części obrad mówiono też o wieluńskim szpitalu, jego finansach, ale też realizacji programu naprawczego. W tym przypadku nie jest już tak różowo. Okazuje się bowiem, że szpital cały czas powiększa swój dług. Dotyczy to w szczególności szpitalnego oddziału ratunkowego, który za pierwsze półrocze roku zanotował na swoim koncie dużą stratę.
Taka informacja do mnie dotarła, że SOR za pierwsze półrocze przyniósł stratę 500 tysięcy, to prawda?
No tak wynika to z naszych rachunków i z tego, jak liczymy, że tak powiem, koszty i przychody z tego tytułu, także
Przyczyną nigdy SOR nie przynosił straty.
znaczy, no to znaczy nie wiem, jak było poprzednio, jeżeli chodzi, ale tak, raz, że myśmy zmienili sposób liczenia kosztów, czyli ten, który w tej chwili jakby robimy, ma bardziej uzasadnione przypisanie kosztów do poszczególnych komórek organizacyjnych.
Dwa, że no zmieniły się też, chyba dwukrotnie zmieniała się wycena, jeżeli chodzi o świadczenia. Jest też kwestia sprawozdawczości, którą robią, czy powinni robić lekarze i z tym niestety nie jest najlepiej, zwłaszcza jeżeli chodzi o lekarzy, którzy przyjeżdżają do nas dyżurować, bo oni najchętniej by tej dokumentacji w ogóle nie wypełniali, a każdy pacjent, a spotkaliśmy się już tutaj z dyrektorem medycznym z takimi sytuacjami, gdzie pacjenci byli przyjmowani, ale na przykład nie zostali uwzględnieni w dokumentacji. To potem skutkuje tym, że wyliczenie tego ryczałtu dla nas jest mniejsze, dlatego że po prostu no, patrzy, znaczy fundusz patrzy na to, ile tych świadczeń żeśmy zrealizowali. I to jest też jedna z przyczyn tego, że może być tam taka strata na szpitalnym oddziale ratunkowym. Dwa, no niestety idą też w górę znacznie stawki lekarzy, których musimy zabezpieczyć do funkcjonowania, do obsady dyżurowej. No ale mimo nawet wzrostu tych stawek, to i tak ich nadal brakuje i są sytuacje, gdzie po prostu, teraz byliśmy w takim okresie czerwiec, lipiec, sierpień, gdzie rzeczywiście były duże problemy, jeżeli chodzi o obsadzenie dyżurów, łącznie z tym, że czy fundusz ukarał nas karą za to, że jeden lekarz obsługiwał dwa stanowiska pracy, co jest jakby niezgodne z wymogami, które, że tak powiem, narzuca Narodowy Fundusz Zdrowia.
Radni na sesji przyjęli też sprawozdania kierowników nadzorów wodnych. Tutaj zwrócono uwagę na powiększający się wodny deficyt, wysychanie rzek także w naszym regionie i ich nieprawidłową regulację. W tej sprawie na posiedzeniu radnych wypowiadali się dwaj kierownicy nadzorów wodnych, Jerzy Kolman z Wielunia i Wojciech Kołuziak z Sieradza. Zagadnienie bardziej rozszerzymy już w drugiej odsłonie tematu tygodnia, gdzie dłuższa relacja z ostatniej sesji Rady Powiatu. Zapraszamy.